I pomyśleć, że są na świecie ludzie, którzy wolą gazety od wódki.
Proszę stąd wyjść! Tu pić nie wolno. Proszę do bufetu.
Proszę stąd wyjść! No wynosić się stąd!
Ślepia by była muszone.
Nie rezonować, wynosić się stąd!
Oj, biedna moja główka.
700!
Za co mnie karzecie, sierotkę ubogą?
Piejek.
No to teraz uwaga. Raz, dwa, trzy!
O! To Piatigorow!
Jak mi Bóg miły, Piatigorow, jak żywy!
Nasz krzewiciel oświaty i kultury! Ty! Wiedziałeś przecież, że to Piatigorow! Gadaj! Czegoś milczał! Jak ja ci wlepię, skurczybyku, miesiąc kozy, to będziesz mówił, nie kazał!
A ty czego chcesz?
Odprowadzić do domciu. Lulu, spać.
Artysta! No ja to jestem literalnie wstrząśnięty!
No można wprost pęknąć ze śmiechu. No.
A!